Uszanowanko wariacie, pardon, ale weno daj suba, oceń ten kanał łapeczką, napisz komentarzyk, przemyśl swoje zachowanie i obejrzyj odcinek. Pozdro! Cześć, ja jestem Pawcio, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, a zarazem ostatnim odcinku z trzeciego sezonu naszej kariery symulowanej od zera FIFA dwadzieścia klubem już z zaplecza Premier League, czyli oczywiście Salford City. W dzisiejszym odcinku, tak jak wspomniałem, zakończymy sobie sezon, miesiąc marzec, w którym są cztery spotkania ligowe, w kwietniu jest ich pięć, a w maju są dwa ostatnie spotkania ligowe, w czerwcu jest oczywiście zakończenie sezonu. Pierwsze spotkanie w tym odcinku, kolejka trzydziesta szósta, gramy z West Bromem, zagramy takim składem, dziesięć punktów tracimy do miejsca premiowanego barażem o Premier League. Raczej w tym sezonie nie awansujemy, ale w następnym z tymi zawodnikami, co podpisaliśmy na kontrakcie w poprzednim odcinku, myślę, że awans to będzie formalność. Gramy z West Bromem, który bije się o bezpośredni awans, naprawdę bardzo dobra ich forma i niestety przegraliśmy dwa do jednego, gol Whiteheada, gol Nordina oraz Zohore. Po tym spotkaniu kolejny trening McCalluma i Hala. Koniec zawieszenia Paula Kalambaja i czat drużyny, zobaczmy Dan Jones, jestem z ciebie dumny. Kalambay chciałby zagrać w najbliższym spotkaniu, więc oczywiście dam ci szansę. W kolejce trzydziestej siódmej gramy z sąsiadem w tabeli, czyli z dziesiątą drużyną Reading. Zagramy takim składem, dwie zmiany w składzie były na, lewą, na lewej pomocy oraz na lewej obronie. Gramy to spotkanie z Reading u siebie. Reading, trzy ostatnie spotkania to dwa zwycięstwa i porażka. Z nami dzielą się punktami gol Bakera oraz Puszkasza. Po tym spotkaniu kolejny trening. Kontuzja Fergusona na tydzień, prognozy nie są obiecujące dotyczące inwestowania w rozwój młodzieży i czat drużyny, dwie rozmowy. Paul Kalambay brak wygranej rozczarowuje, nie zadręczaj się oraz Owen Bennett. No rozważę twoją prośbę. W kolejce trzydziestej ósmej jedziemy na stadion ostatniej drużyny w tabeli, czyli Oxford United. Zagramy takim składem, dałem szansę temu bramkarzowi, młodemu Bennettowi. Gramy to spotkanie na wyjeździe, Oxford w fatalnej formie. No i z nami remisują dwa do dwóch, gol Bakera oraz Moja Wegi. Dla Oxfordu strzelił Fosu i Macki. Po tym remisie kolejny trening. Zawodnik zawieszony Dujon Sterling. Kolejka trzydziesta dziewiąta gramy spotkanie z Leeds. Zagramy takim składem. Leeds zajmuje trzecie miejsce w tabeli, walczy o bezpośredni awans do wyższej ligi. Trzy ostatnie spotkania to trzy zwycięstwa i z nami również wygrywają trzy do jednego. Gol Robertsa, Garcia oraz z ławki Mateusza Klicha. Nasz honor uratował z ławki Anicic. Przed nami kolejny trening. Koniec zawieszenia Dujona Sterlinga oraz Ibou Touré, jestem z ciebie dumny. Dujon Sterling chciałby zagrać w najbliższym spotkaniu, oczywiście dam ci szansę. W marcu nie wygraliśmy żadnego spotkania, rozpoczynamy miesiąc kwiecień, w kolejka czterdziesta i spotkanie z Cardiff. Zagramy takim składem, na pewno nie będzie łatwo, bo w Cardiff gra najlepszy strzelec ligi, czyli De Cordova Reid, trzydzieści jeden bramek w trzydziestu dziewięciu spotkaniach, robi naprawdę duże wrażenie. Gramy to spotkanie na wyjeździe i zobaczmy, czy będzie pierwsza wygrana w tym odcinku. Niestety nie. Remisujemy jeden do jednego, gol Campbella oraz Owena Schürrle chybił karnego. Kolejny remis, kolejny trening i Hull wbija sześćdziesiąty ósmy punkt overalla. Dujon Sterling napisze, że brak wygranej rozczarowuje, pracuj nad sobą oraz tutaj Martin Smith jest rozczarowany, że nie gra.
E, no się nie dziwię, potrzebujesz ogrania. Przed nami comiesięczne raporty zwiadowcze, zobaczmy, czy będzie ktoś interesujący. Ten zawodnik nie, Charles Morgan nie i Oscar Roberts również nie, może drugi scout McDonald znajdzie jakąś perełkę, ten zawodnik nie, sześćdziesiąt tysięcy wartości, sto dziesięć to troszeczkę za mało, kolejny zawodnik również nie, McDonald pięćdziesiąt tysięcy nie i Fraser również odrzuć. Przed spotkaniem z Preston pierwsza konferencja w tym odcinku. Tak samo było rok temu, znowu Kalambay bez formy, ale bez minut na murawie nie odzyska błysku. Jesteśmy w fatalnej formie, liczymy na przełamanie, ale koncentracja musi być na dobrym występie. Naszym celem jest przełamanie, więc musimy wygrać i kropka. Ja również dziękuję. Kolejka czterysta pierwsza i spotkanie z Preston. Zagramy takim składem. Nie mam co zmieniać w tym składzie, ponieważ nie mamy dobrych rezerwowych. W następnym sezonie będzie ich aż nadto, ale zobaczmy, czy wygramy pierwsze spotkanie w tym odcinku po miesiącu, czy jednak znowu remis albo porażka. Remis dwa do dwóch, Kalambay z czerwoną kartką, gol do zera oraz Campbella dla Preston strzelił Brownie i Maguire. Przed nami kolejny trening McColluma oraz Hala. Zawodnik zawieszony Paul Kalambay. Kolejka czterysta druga i spotkanie z Blackburn. Zagramy takim składem. Blackburn zajmuje przedostatnie miejsce w tabeli, ale gramy to spotkanie na wjeździe. Jesteśmy w fatalnej formie. Blackburn też od trzech spotkań nie wygrał. Zobaczmy, gramy na wjeździe i wreszcie pierwsze zwycięstwo w tym odcinku po ponad miesiącu. trzy do zera, gol Dozela, Bakera oraz Campbella. Po tym upragnionym zwycięstwie kolejny trening. Koniec zawieszenia Paula Kalambaja, kontuzja zawodnika Malagona na trzy dni i czat drużyny. Zobaczmy, Bennett jest zadowolony, jestem z ciebie dumny oraz Ivan McFarlane, jesteś naszym podstawowym bramkarzem, dobrze się spisałeś. Dostaliśmy od zarządu informację, że Martin Smith ma oczekiwania, oczywiście wystawię go na listę wypożyczeń. Kolejka czterdziesta trzecia i przed nami spotkanie z Queen's Park Rangers, zagramy takim składem. Ostatnie spotkanie wygraliśmy, teraz gramy z naszymi rywalami u siebie. Queen's Park trzy ostatnie spotkania to dwa zwycięstwa oraz porażka i dokładają kolejną, ponieważ przegrali z nami dwa do jednego, gol Chapmana oraz Campbella. Dla Queen's Park Rangers odpowiedział Eze. Kontuzja zawodnika naszego juniora Ethana Hala aż na pięć tygodni i prognozy nie są obiecujące dotyczące inwestowania w rozwój młodzieży. Przed nami kolejny trening, trzy serie treningowe dostanie McCallum oraz dwie nasz bramkarz Ivan McFarlane. Moja Vega chciałby zagrać w najbliższym spotkaniu, rozważę twoją prośbę. Kolejka czterysta czwarta i przed nami spotkanie z Barnsley. Zagramy takim składem. Barnsley jest w strefie spadkowej. Gramy to spotkanie na wjeździe. Nasza drużyna dwa ostatnie spotkania wygrała i czy dołoży trzecie zwycięstwo z rzędu? Tak jest, trzy do zera. Gol Bakera, Moja Vegi oraz z ławki Kirka. Po tym zwycięstwie kolejny trening. Moja Vega dziękuję za ostatnie spotkanie, imponujący występ. Przed nami comiesięczne raporty zwiadowcze. Pierwszy od McDonalda osiemdziesiąt tysięcy mało, Gordon Watson sto dziesięć to też jest mało, sto dwadzieścia również mało, siedemdziesiąt mało, Rob tutaj sto trzydzieści również mało i tutaj zawodnik pięćdziesiąt tysięcy mało. Zobaczmy od Larsena, może będą ciekawsi zawodnicy, tylko dwóch znalazł, ten nie i Harrison Bailey sto czterdzieści tysięcy.
No odrzućmy też. Kolejka czterdziesta piąta i gramy z drużyną, która zajmuje miejsce barażowe, czyli oczywiście Bristol City. Zagramy takim składem. Trzy ostatnie spotkania nasza drużyna wygrała. Zobaczmy, Bristol na trzy ostatnie mecze, dwa wygrał oraz jedno przegrał, a z nami bez bramek. Przed nami kolejny trening. Kontuzja zawodnika Danego Whiteheada na dziewięć dni. Przed spotkaniem z Hull City kolejna konferencja. Hull City jest w strefie spadkowej, ale oczywiście nie można ich lekceważyć. Oczywiście, że chcemy ich pokonać, chłopcy mają wszystko, by wygrać. Na cztery ostatnie spotkania trzy wygraliśmy oraz raz zremisowaliśmy. Wkrótce poprawimy grę. No dobra, no ale tak naprawdę już ją poprawiliśmy. Ja również dziękuję. Przed nami ostatnie spotkanie ligowe w tym sezonie, kolejka czterdziesta szósta i spotkanie z Hull City. Hull City gra o życie, ponieważ na razie zajmują miejsce w strefie spadkowej. Trzy ostatnie spotkania bez wygranej, a zobaczmy, z nami przegrywają cztery do jednego, gol Chapmana, dublet Dozela oraz gol Campbella. Dla Hull City jednym trafieniem odpowiedział Henriksen i wydaje mi się, że Hull City spada z ligi. W ostatnim meczu ligowym Sam Callum nabawił się kontuzji, która wyklucza go z gry na pięć tygodni. Nagrodę z turnieju z ligi dostaliśmy osiem milionów i czterysta tysięcy i zawodnik wraca po kontuzji, nasz junior Ethan Hull. Przed nami kolejny trening. Na treningu będą trenowali dwa razy Ivan McFarlane, dwa razy Nathan Ferguson oraz raz Paul Kalamba i tak się prezentował ich trening. Podsumujmy sobie naszą ligę. Cztery zespoły uzyskały więcej niż sto punktów. Stoke City i Leeds United z pewnym awansem. W barażach o Premier League zagra West Brom, Cardiff, Nottingham oraz Bristol City. Ostatecznie nasz zespół zajął dziewiąte miejsce w tabeli, dwadzieścia jeden zwycięstw, jedenaście remisów, czternaście porażek, siedemdziesiąt bramek strzelonych, pięćdziesiąt sześć bramek straconych, czyli jesteśmy na bilansie bramkowym plus czternaście, zdobyliśmy siedemdziesiąt cztery punkty. Do trzeciej ligi angielskiej spada Oxford United, Blackburn oraz zaskakująco Hull City. Hull City gdyby wygrali z nami, to by zapewnili sobie utrzymanie, no ale niestety. Najlepszym strzelcem naszej ligi został De Cordova Reid z klubu Cardiff City. Na czterdzieści sześć meczy wpakował piłkę do bramki trzydzieści trzy razy. Nasz Campbell zajmuje miejsce siódme, dwadzieścia jeden goli. Najlepszym asystentem ligi został Ramselar z klubu Stoke City, szesnaście asyst w czterdziestu sześciu meczach. Puchar Carabao Cup wygrywa drużyna Manchesteru City, nasza drużyna odpadła w drugiej rundzie. Puchar The Emirates F A Cup również wygrywa drużyna Manchesteru City, nasza drużyna odpadła w rundzie trzeciej. W tym sezonie najwięcej rozwinął się Sam McCallum, ponieważ aż o osiem punktów overalla. Najwięcej bramek w naszym zespole strzelił Tyler Campbell, a najlepszym asystentem został Ellis Chapman oraz Dozel. Przed nami kolejny trening i nasz bramkarz Ivan McFarlane wbija siedemdziesiąty czwarty punkt overalla. Ligę Europy w tym sezonie wygrywa drużyna Bayeru Leverkusen, pokonując w finale drużynę Piemonte Calcio cztery trzy po karnych. Ligę Mistrzów wreszcie wygrywa drużyna Paris Saint-Germain, pokonując w finale Atletico Madryt pewnie aż trzy do zera. Przed nami kolejny trening i Nathan Ferguson wbija siedemdziesiąty czwarty punkt overalla. Teraz pokażę wam, kto wygrał w innych ligach, oczywiście pokażę wam te ligi najciekawsze.
Ligę angielską wygrywa drużyna Manchesteru City, nie mając ani jednej porażki, naprawdę niesamowite. Przypominam, że Manchester City również wygrał Puchar F A Cup oraz Carabao Cup, więc potrójna korona. Ligę francuską wygrywa Paryż na trzydzieści osiem spotkań, trzydzieści osiem zwycięstw. Przypominam, że wygrali również Ligę Mistrzów. W ogóle oni stracili dziewięć bramek w sezonie, niesamowite. Ligę hiszpańską wygrywa drużyna F C Barcelony również bez żadnej porażki. Bundesligę wygrywa drużyna Bayernu Monachium również bez porażki, ale drugie miejsce zajęła drużyna, która wygrała Ligę Europy, czyli oczywiście Bayer Leverkusen. A naszą polską ekstraklasę wygrywa drużyna Legii Warszawa, również zero porażek w lidze. Oczywiście wiem, że zero porażek w lidze to jest oczywiście błąd gry. Przed nami kolejny trening. Zawodnik wraca po kontuzji Sam McCallum, prognozy nie są obiecujące dotyczące inwestowania w rozwój młodzieży i dostępny raport o juniorach. Zobaczmy, ten zawodnik nie, Jonathan Griffiths nie oraz Tyler Hall również nie, mamy lepszego Halla. I kolejny dostępny raport o juniorach, siedemdziesiąt tysięcy za mało, Barry Hamilton również słaby, potencjał ma dobry ten Arthur Strahan, ale niestety no za słaby, żeby wejść do naszego zespołu, no i niestety chyba nikogo niestety nie mamy. Tak się prezentował półfinał baraży o awans do Premier League, a trzecią drużyną, która w następnym sezonie zagra w najwyższej klasie rozgrywkowej w Anglii, jest Nottingham Forest, pokonując w finale Bristol City dwa do zera. Przed nami kolejny trening McFarlane'a, Fergusona i Kalambaja. Zawodnik wraca po bardzo długiej kontuzji Trevor Chalobah. Przedostatni trening w tym sezonie, a tak się prezentował ostatni trening w tym trzecim sezonie. Trzech zawodników wraca z wypożyczenia: Jack Besley, Mark Shitton oraz Oliver Roberts. Kończymy sobie ten trzeci sezon niestety bez awansu, ale może w następnym sezonie się uda. Ocena na zakończenie sezonu, oczywiście są z nas zadowoleni. Nowy sezon, więc oczywiście zaproszenie na turniej przedsezonowy, przejść do zaproszeń, bierzemy tam, gdzie najwięcej dają pieniędzy, czyli Europejski Puchar Narodów, potencjalna nagroda pięć milionów i trzysta tysięcy. Okno transferowe otwarte oraz oczywiście Europejski Puchar Narodów przed nami. Martin Smith chce iść na wypożyczenie, oczywiście cały czas jesteś na tej liście, potrzebujesz ogrania po prostu. Zwiększenie budżetu transferowego oraz zarząd informuje nas o dobrej robocie, zrobiliśmy jeden z celów długoterminowych. Przyszli do nas zawodnicy na kontrakcie, jest ich aż siedmiu i wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Przeglądam sobie zawodników, których obserwuję i jest tutaj jeden zawodnik Sinclair, ale jest to pomocnik, a na pomocy mamy bardzo dużo zawodników, ale widzimy, że jego wartość to siedem i pół miliona, a klauzula odstępnego to dwa i pół miliona, więc myślę, że ten zawodnik byłby ciekawy. Budżet na ten sezon to pięć i pół miliona. To by było na tyle z tego odcinka, piszcie kogo kupić i nie zapominajcie co robić. Do następnych odcinków, cześć!